Jeśli jesteś 20 bądź 30-latką, to świetny moment na to, aby zacząć eksperymenty z modą. W tym sezonie królują pastele i to bardzo dobra wiadomość, bo pasują każdej z nas. Nieważne, czy jesteśmy wysokie, czy też niskie, nieważne jaką mamy figurę. W tym trendzie na pewno się odnajdziemy. Jednak nie inwestujmy w dodatki. Warto w tym sezonie postawić na ciuchy. Długa, piękna, pudrowa, różowa spódnica, czy też sweterek w pastelowym odcieniu świetnie się odnajdą w Waszej szafie. Nie ruszajcie jednak na polowanie na ciuchy zbyt szybko. Warto przejrzeć swoje półki. Być może kryje się tam jakiś pastelowy skarb. Przecież w modzie wszystko już było, nikt niczego nowego nie wymyśli. Do pasteli świetnie pasują koronki. Nie bójcie się jednak tego, że będziecie wyglądały zbyt cukierkowo. Warto potraktować pastelowy trend trochę hippie, trochę rockowo. Inwencja zależy tylko i wyłącznie od Was. Jeżeli chodzi o buty, to oczywiście królują te na wysokim obcasie. Wszystkie jednak wiemy, że lepiej prezentują się na imprezach albo w pozycji siedzącej. Jako kobiety praktyczne zaopatrzmy się w piękne sandały. Ja mam w swojej szafie takie srebrne. Tyle jeżeli chodzi o lato.